Widzowie, jest już późno w nocy, ale spotkałem widza i on dał suba mi na kanale i, i on dostaje teraz brainrota nowego. On dostaje mojego najlepszego peta. No przestań go bić, ty.
Crabracadabra.
Nie tego.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Także yy, widzicie, opłaca się subskrybować kanał Kacper dwadzieścia. Halo widzowie, z tej strony Kacper. Dzisiaj niestety odcinek bez Bartka, ale on nie mógł przyjść dzisiaj. I ja w ogóle, y, ona mi zasubskrybowała kanał i dała komentarz. To ona dostała Cavallo Virtuoso. To mnie zaprasza, nie wiem, nie znam go. E, ona dostała komentarz i jeszcze ten. I mamy jeszcze Lucky Blocka. Co zdobyliśmy? No zdobyliśmy dużo, bo ja kradłem poza odcinkami. I czekajcie, zaraz mi się otwiera baza. I chyba robimy trzecie odrodzenie. Jeszcze mam tylko, zrobię co u góry jeszcze. Jeszcze mam Rhino Tosterino, to ukradliśmy z tamtego odcinka. Jeszcze mamy Cavallo, którego odda-, znaczy już nie mamy tego Cavallo, bo oddałem. I jeszcze mamy Lucky Blocka, tylko że żeby zrobić odrodzenie, to musimy poczekać pięć minut. Więc no możemy spróbować mu ukraść, a jak się nie uda, po prostu będzie cięcie i wam później pokażę. Trzeba kradn-, kradniemy Odin din din dun. Szybko, by go nie było w bazie. Nie, bo on tu idzie.
Odin din din dun.
Nie, bo on mnie chce bić! Nie, kurde! Wszystko przez tego głupka. On ma trzy piętra, no to nie jest głupi, jak on ma tyle rebirthów już. No to mi się nie udało niestety, no to musimy czekać cztery minuty i...
Musimy czekać cztery minuty i widzimy się po cięciu. Dobra, jesteśmy już, widzowie. Lucky Block jest do otwarcia.
Avocadini antilopini.
Jak myślicie, co nam dropnie?
Pipi Kiwi.
Napiszcie teraz w komentarzu, co myślicie, co nam dropnie.
Tim Cheese.
Dobra. trzy, dwa, jeden. Otwieramy Lucky Blocka, widzowie. Co dostaniemy, co dostaniemy, co dostaniemy? O kurde, on chyba dobry jest. Spioniro Golubiro. No dobra, ale on daje mało, ale jest Lucky Blocka, więc go zatrzymam. No i chyba robimy rebirtha, widzowie. Także trzy, dwa, jeden.
Talpa di ferro.
Zrobiliśmy odrodzenie. Ale teraz będzie coś ukraść najlepiej, żeby mieć jakby coś... O, tu, tu ma. Kradniemy mu szybko.
Toiletto focaccino.
Ukradniemy. Kurde! Dobra, trzeba spróbować coś ukraść, albo może od tego. On ma długo bazę.
Fluri flura.
<coughs> Ten. Ten ma. trzydzieści sekund, to poczekam.
Bananita dolfinita.
Nie będę Wikcie zabierał rzeczy.
Bambini crostini. Liri li lari la.
Nie możesz nie strzelać tym.
Gangster futera. Tata tata sahur.
Jakby, ja nie wiem, czy ja już mówiłem, ale ona dostała ode mnie Cavallo Virtuoso za to, że jest widzką i że, i że subskrybuje kanał, więc jeśli mnie spotkacie na serwerze jakimś, to napiszcie do mnie i dajcie suba.
Svinina bombardino.
No, zamknął bazę w tym czasie, no to chyba trzeba będzie od zera jednak zacząć.
Salamino penguino.
Dobra, to jest za drogie. Może temu ukraść?
Leru leru lerule.
Może mu ukradniemy. Ukradliśmy mu! Jeszcze jedną mu ukradniemy.
Leru leru lerule.
O kurde!
Trip trap badaboom.
Ale się trafiło nam!
Leru leru lerule.
Kurde! Szkoda! O, idzie panda ci...
Peluchello lemonchello.
A nie stać mnie na niego. Ale kurde, już jesteśmy na nowo bogaci. Zobaczymy, co zdobędziemy. Jesteśmy milionerami. Zrobiliśmy pistolet taserowy, haczyk do chwytania i diamentowy slam. No to to wiemy, co to robi. Ja nie wiem, co to robi. Co to był za dźwięk? No, musimy na kimś to przetestować. Na tobie.
To nie działa. Co to robi? To nic nie robi. Bez sensu, to nie, nie będę. A to, to chyba to... No tak myślę. Czy ja może na nim?
Glorbo frutto cavallo virtuoso.
O! Dobra, to jednak to działa. O kurde. Nie, ja potrzebuję go.
Glorbo frutto drill.
I go też.
Cappuccino assassino. Cavallo virtuoso.
Nie mam pieniędzy. Dobra, to widzę nie będę zabierał. O, coś... A. Czemu to się tu dalej tak... Dobra, widzowie, no to... To chyba tyle z tego odcinka. Kurde. Tych... Nie wiem, czy on to do mnie mówi. Ale ja mam jakieś lagi chyba. To chyba nie do mnie jest. Ja? Czekaj, zapytam się go. A dasz suba na kanale. A dasz suba na kanale. Kurde, nie mogę wysłać. Kacper. Dobra, nieważne. Gdzie mam iść? Kto to? Co to za typ? O kurde! On ma jakieś dobre! Trzeba mu ukraść. Idę, idę. Kurde, wyszedł. Szkoda. E, ten ma, ten ma, ten ma, ten ma trali tetrala z pierwszego odcinka. Damy mu pszczołę. Damy mu stół. Trzeba będzie się to bić tutaj. Dobra, jest. Trafiłem go. On ma otwartą bazę, muszę się zamknąć szybko. Kurde, wyszedł. Nie, to moja.
Orangutini ananassini.
Nie, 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 no nie. No to chyba już nic nie ukradniemy, widzowie. Chyba tyle z tego odcinka, wiecie. Mm. E, kradnie mi! Dobra, nie, bo trzeba skończyć ten odcinek, póki mi coś okradną. Muszę bronić bazy. Co on robi? Dobra, widzowie, ja kończę szybko odcinek, bo ja nie mogę mieć takich ludzi w bazie. Co się stało? Gdzie on zniknął? Co jest? Jakiś haker. Dobra, nie, ja kończę szybko ten odcinek. Pa, widzowie.